Witam wszystkich, dzisiaj pokażę, jak hodować krocionogi kenijskie, a więc zaczynamy. A więc jak widzicie po tytule filmu, dzisiaj pokażę wam, jak hodować krocionogi kenijskie. No cóż, jak możecie zobaczyć, mam ich dosyć dużo, a to jeszcze nie, nie są wszystkie, to nawet nie jest połowa, to jest dosłownie mała cząstka krocionogów, które posiadam, a wszystkie są od tej jednej samicy. No to pierwsza rzecz, czym w ogóle są krocionogi kenijskie? No bo nie są to ani owady, ani pajęczaki, nie, ma, nie mają cech owadów, ani cech pajęczaków. Natomiast no czymś muszą być. No i krocionogi są po prostu wijami, a wije to jest osobny rząd i nie są to ani owady, ani pajęczaki, tylko wije to po prostu są wije. Ale zacznijmy od początku, czyli co takie krocionogi jedzą oraz w czym je trzymać. No i to, w czym je trzymać oraz co jedzą, jest poniekąd połączone, ponieważ krocionogi żywią się głównie składnikami z podłoża. Dlatego trzeba im kupić specjalne podłoże, które za chwilę Wam pokażę, jak wygląda. No i w takim podłożu mamy bardzo dużo różnorodnych składników, których one potrzebują, które czasem trzeba uzupełniać, ponieważ podłoże się kończy, więc trzeba je czasem wymieniać lub po prostu dokładać nowego. No i ja mam takie podłoże, ale może być również z innej firmy, po prostu żeby było napisane podłoże dla wijów. O, no i tu są różne takie cząsteczki różnych y, rzeczy. To jest po prostu taka ziemia zmieszana z torfem, no i tam mamy różne potrzebne dla wijów składniki odżywcze. Moje co prawda żyją w terrarium wielogatunkowym, aktualnie się schowały. No i tutaj też mają właśnie podłoże bardzo różnorodne, dlatego widocznie po prostu udało się tutaj rozmnożyć. Ponieważ jak trzymałam je jakieś osobno, no to niestety no, rozmnożenie nie wyszło. No więc jeżeli mamy już takie podłoże, no to musimy mieć również pojemnik. No i pojemnik dostosowujemy do wielkości i ilości. No ten, co ja tutaj mam, to jest tylko właśnie do filmu, więc w takim absolutnie nie można trzymać takiej ilości krocionogów. No ja trzymam w terrarium wielogatunkowym, które jest dosyć duże i tam mają po prostu miejsce, ale przyjmijmy, że taki pojemnik jak jest tutaj, no to spokojnie wystarczy dla pięciu, sześciu tej wielkości krocionogów. Natomiast jeżeli będzie już taki dorosły, no to dla dorosłego oczywiście musi być dużo większy pojemnik, tak żeby mógł się cały wyprostować i żeby miał miejsce do chodzenia. I w przypadku już dorosłych to wiadomo, im większy, tym lepszy. I kolejna ważna rzecz, jeżeli wybieramy pojemnik, no to musi być on no trochę wyższy, ale nie jakoś bardzo wysoki. I ilość podłoża powinna być tak przynajmniej kilka centymetrów, żeby mógł delikatnie się zakopać. No i oczywiście powinna być jakaś kryjówka, najlepiej kryjówka z korka, którą Wam zaraz pokażę.
Mogą to być takie ścinki korkowe, które można kupić w każdym sklepie terrarystycznym lub jakakolwiek inna rzecz, która po prostu nam nie spleśnieje. Jeżeli chodzi o duże krocionogi, ponieważ w przypadku takich małych kryjówki nie są konieczne. Ale jeżeli nie ma kryjówek, no to oczywiście warstwa podłoża musi być większa, żeby krocionogi się po prostu nam nie zestresowały. No to skoro mamy już pojemnik z podłożem i możemy wpuścić krocionogi, no to musimy sprawdzić, czy dziurki wentylacyjne są odpowiedniej wielkości. Ponieważ jak będą za małe, no to wszystko nam będzie pleśniało, no i wtedy będzie problem, a jak będą za duże, no to krocionogi mogą nam uciec, a wtedy już fajnie nie będzie. Dlatego jeżeli chcecie zapobiec ucieczkom, to albo robicie małe dziurki, albo robicie pojemnik, żeby był tak wysoki, że krocionogi nawet jak się będą próbowały wspinać, nie wyjdą. Jednak one potrafią się wspinać, co prawda tutaj nie, nie widzimy tego, ponieważ tu są takie bardzo śliskie ranty, natomiast w terrarium wielogatunkowym nieraz widziałam, jak po tym silikonowym brzegu się wspinały. Więc jeżeli przygotowujemy pojemnik dla większej ilości lub kilku dużych krocionogów, to może się przydać również zwykłe akwarium, które nam zostało na przykład. Tylko oczywiście wtedy musimy zrobić odpowiednią pokrywę, no bo będzie się wspinał po silikonowych rantach. Więc wtedy będziemy mieć problem, ponieważ krocionóg nam ucieknie. No to kolejne ważne pytanie, czym jeszcze karmimy? No bo nie będą jadły cały czas samego podłoża, to jest oczywiste, chociaż na podłożu bazują. Ale ważną rzeczą są świeże warzywa i owoce. Ja daję im głównie jabłko i cukinię, ale też czasem marchewkę i inne rzeczy. I oprócz owoców obowiązkowo również jest sepia, ale sepia często znajduje się właśnie w takim podłożu. No i sepię możemy kupić albo w proszku, czyli takim po prostu co się sypie na podłoże lub na jedzenie, albo w kawałkach. No i w kawałkach jest według mnie lepsza, ale również często bywa w podłożu, więc jeżeli w podłożu jest, no to nie trzeba kupić, ale wiadomo, im więcej, tym lepiej. A dodatkowo potrzebują też takie coś jak gammarus. No i gammarus również można kupić. Nie muszą go jeść jakoś bardzo, bardzo dużo, ale od czasu do czasu warto im go podawać. Najlepiej po prostu posypać nim różne owoce czy warzywa. No to skoro już mamy pojemnik, mamy wszystko, co potrzebują, no to teraz kolejna ważna rzecz, jakich warunków potrzebują, czyli temperatura, wilgotność, takie oto podstawowe rzeczy. No to krocionogi kenijskie, jak tam nazwa wskazuje, pochodzą z Kenii, z Afryki, czyli tam mają jak ciepło. A jak mają ciepło, no to wiadomo, w hodowli też powinny mieć ciepło. U mnie mają około dwadzieścia dwa do dwudziestu trzech stopni w ciągu zimy, czyli tyle, ile właśnie mam w tej części pokoju, gdzie stoi terrarium wielogatunkowe. Natomiast latem między dwadzieścia sześć a dwadzieścia osiem stopni. No i skoro mi się rozmnażają w takich warunkach, no to znaczy, że takie warunki są odpowiednie, ponieważ ogólnie temperatura dla tych krocionogów nie powinna spadać poniżej dwudziestu stopni, no i tak powyżej trzydziestu raczej też nie powinna rosnąć, ponieważ są zwierzęta, które się po prostu chowają, gdy jest im za gorąco.
Więc myślę, że taki na spokojnie przedział od dwudziestu dwóch do dwudziestu ośmiu stopni będzie dla nich odpowiedni. No i a co zrobić, jeżeli mamy w pokoju zbyt niską temperaturę? No to wtedy należy kupić matę grzewczą, ponieważ jak będzie poniżej dwudziestu dwóch stopni, no to będą rosły wolniej, będą nieaktywne, a jak przez zbyt długi czas będzie za zimno, no to mogą nam nawet nie przeżyć. Dlatego to jest bardzo ważne, żeby utrzymać odpowiednią temperaturę. Dla krocionogów taka mata w zupełności wystarczy. Może być taka najmniejsza i taką matę należy wstawić pod terrarium, nie do środka, ponieważ jak wilgotna ziemia się dostanie, no to będzie problem. Ale wystarczy dać, jak leży pod terrarium i terrarium szklane, jak się na nim postawi, to najlepiej dać jeszcze takie malutkie fragmenty czegoś, żeby to nie stało bezpośrednio na tym, bo się wtedy może szybko zniszczyć. Ale jeżeli mam taki pojemnik, oczywiście z podłożem, no to można tak jakoś mniej więcej ustawić. Oczywiście nie tak, tylko jak jest pojemnik większy, żeby częściowo była, był na macie, a częściowo nie, żeby krocionóg mógł sobie wybrać, w której części aktualnie chce przebywać. I jeżeli mamy już pełen zestaw, czyli właśnie pojemnik z krocionogiem, matę grzewczą, jeżeli jest potrzebna, no to już śmiało możemy je hodować i raczej problemów nie powinno być. A co zrobić, jeżeli krocionóg nam ucieknie? No i to już jest niestety dosyć trudne, ponieważ takie krocionogi potrafią uciekać, jeżeli źle zabezpieczymy pojemnik. Dlatego trzeba im zrobić porządny pojemnik, no i wtedy nie będą nam uciekać, ale jak już się ucieczka zdarzy, no to wystarczy wtedy w pomieszczeniu dać jakieś naczynie z wilgotną ziemią lub mokrą chustką i wtedy krocionóg powinien tam przyjść, ewentualnie rozrzucić po pokoju kawałki jedzenia, no i po kilku dniach najpóźniej powinien się znaleźć. Ja tak zrobiłem, jak mój uciekł i zadziałało. Już następnego dnia był znaleziony. Ale odkąd wszystkie krocionogi trzymam w terrarium wielogatunkowym, no to ucieczka nie miała żadnego miejsca. Dlatego najlepiej jest zadbać o to, żeby terrarium dla nich było jak najlepiej zrobione. No to skoro już wiemy, jak je hodować, no to teraz pewnie się pojawi pytanie, gdzie takie krocionogi najlepiej kupić. Dlatego jeżeli ktoś chce i już ma pewność, no to może oczywiście ode mnie takie krocionogi kupić. Więc jeżeli ktoś by chciał, no to może do mnie napisać na Messengera, nazywa się również Mrówcza Terrarystyka. No i tam, jeżeli się uda wszystko dogadać, no to mogę sprzedać takie krocionogi, które są, jak możecie zobaczyć, już dosyć duże, nie są takie mikro. O, a tu jest samica, od której one są, dużo większa. No i jak wszystko Wam dobrze pójdzie, to z takich małych krocionogów możecie wyhodować takie, które są już dosyć duże. A tak ogólnie, no to cała wiedza, którą potrzebujecie, raczej już, już ją znacie. Natomiast jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, no to można pisać w komentarzach. Ale raczej w tym filmie cała wiedza na temat krocionogów, która jest potrzebna dla początkujących, została przekazana.
Jeśli film wam się podobał, dajcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał. W dzisiejszym odcinku to tyle.